Turu, tu, turu, tu. Nowinki FNaF. Pogadamy sobie dzisiaj o zaległych screenach do Security Breach Ruin, o których nie miałem za bardzo do tej pory okazji pogadać. No i w końcu tak, usiądę do tego, nadrobię to, pogadam z wami, poanalizujemy sobie, chociaż nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, żeby się od razu nie wiadomo jak jarać. Mimo wszystko trailer był dziesięć razy ciekawszy. Ale tak, mimo wszystko nadrobimy sobie te screeny, bo jestem tutaj od tego, żeby was informować o takich rzeczach. A więc od początku. Znów Dawko robił swój ukochany, cudowny charity stream, na którym zbierał pieniądze na jakąś tam organizację charytatywną, nie wiem, nie zagłębiałem się w szczegóły. I znów poleciały jakieś screeny z Security Breach Ruin, poleciały jego jakieś pluszaki i tak dalej. O, generalnie dużo się działo na tym streamie, naprawdę bardzo szybko ludzie wbili wszystkie progi, które były ustalone, żeby odkrywać te rzeczy. E, z tego co pamiętam, nie zdążył dojść do FNAFa cztery i już wszystkie screeny z Ruina poleciały, więc szybko poszło. W każdym razie mamy osiem screenów do Security Breach Ruin i tak jak mówię, nie pokazują nam zbyt wiele e, względem takiego traileru, który wyszedł jakiś czas temu, ale nadal dają nam kilka hintów na to, czego możemy się spodziewać. Pierwszy screen znany nam doskonale z traileru przedstawia nam wejście do Pizzaplexu, tylko tym razem już opuszczone, jak widać rozebrane w ogóle, nie ma większości kafelków, e, większość oświetlenia oczywiście nie działa, no bo i po co? E, zaklejone wejście karteczkami, w ogóle jakimiś gazetami. Ciekawe, czy będzie dało się coś z tego wyczytać, może jakieś ciekawostki, easter eggi, może coś na temat filmów FNAF. Generalnie lokacja, która nam się absolutnie w stu procentach kojarzy z Security Breach, no bo widzieliśmy ją i mieliśmy ją okazję widzieć niejednokrotnie w tej grze. No i tutaj faktycznie upomina nam się ten fakt, że Security Breach Ruin będzie grą, która pokaże nam to samo, tylko troszeczkę z innej perspektywy. Ale uwierzcie mi, posiedźcie do końca, bo to nie jest do końca prawda. Na drugim screenie widzimy Staffbota i widzimy tutaj, z tego co ogarniam, chyba Prize Corner. E, wydaje mi się, że to jest to miejsce, gdzie były wszystkie te zabawki i tak dalej, bo widzimy tam w oddali piłeczkę do gry, e, w koszykówkę. Mamy tutaj jakieś półeczki na zabawki i tak dalej. Tak to wygląda. Nie kojarzę do końca miejsca, szczerze powiedziawszy, bo troszeczkę ciężko jest odróżniać te miejscówki po tym, jak one zostały absolutnie zdemolowane. No i mamy Staffbota, który o dziwo jest wyłączony. Ciekawi mnie motyw tego, dlaczego staffboty tu są, mimo to, że są wyłączone albo popsute.
A może jednak działają, może jednak czuwają nadal nad lokacją, może jednak będą dla nas wciąż zagrożeniem. Na kolejnym screenie widzimy absolutnie zdemolowaną kuchnię i to nawet nie ma co tutaj się nad tym wiele zastanawiać, nie ma co zbierać. Ciekawi mnie fakt, co doprowadziło do tego, że całe te lokacje są aż tak zniszczone, bo nawet jeżeli przyjąć, że zakończenie z pożarem jest tym prawdziwym, to wszystko byłoby spalone, a nie porozrzucane po kątach, poprzestawiane i tak dalej. Jakby to nadal, nadal nie ma sensu. Tu coś musiało się zadziać więcej niż tylko pożar. Na kolejnym screenie widzimy wejście do daycare'u i niestety widzimy tutaj też moje znienawidzone z całego serca endoszkielety, które niestety wrócą w ruinie i wiem już o tym bardzo dobrze i moja psychika chyba nie jest na to gotowa. Płaczące anioły endoszkielety będą w tej grze, niestety. Prawdopodobnie nie w jednej lokacji i niejednokrotnie przyprawią mnie o absolutną schizę i dreszczyk emocji, którego nigdzie indziej nie zaznam. Na kolejnym screenie widzimy golf course, e, golf course naszego kochanego Montiego, czy jak to się to tam wymawia. Przy czym widzimy tutaj kadr konkretniej na e, te wszystkie podwieszane elementy, tam gdzie mieliśmy całą walkę z bossem Montym. Po czym to wnioskuję? Po pierwsze, widzimy wielkie metalowe stelaże, które są poniszczone i tak dalej, a po drugie widzimy nasz ukochany pistolecik, którym strzelaliśmy w Montiego. No, widzicie już? Jeszcze nie? No to widzimy tutaj też naszego Montiego, który jest absolutnie zdezelowany i nie czuje się najlepiej. Tak, on też wróci w jeszcze bardziej zniszczonym formacie niż bez nóg. Każdy z animatroników wróci. Animatronik, o którym wiemy najmniej, jest Freddy, bo na trailerze widzimy tylko jego wstającego, ale nie... Ja mam przeczucie, że on nie jest już taki do końca dobry i jakoś tak mam dziwne przeczucie, że to będzie o, znalazłem Freddy'ego i Freddy... O ty skur... W każdym razie tak, no coś czuję, że Freddy to akurat już nie będzie nam pomagać. Na następnym screenie widzimy Chikę, bardzo zniszczoną Chikę. Widać, że jej chyba najbardziej oberwało się pożarem mimo wszystko. To ona najwięcej spłonęła, roztopiła się. Widać, jak po jej pyszczku, że tak to nazwę, ręce i całej klatce piersiowej wręcz roztopił się i spłynął płynny plastik. E, wygląda to przerażająco, nie oszukujmy się. Mam nadzieję, że te designy będą właśnie tak wyglądać i że ta gra będzie absolutnie straszna, a nie to co Security Breach, bo nie oszukujmy się, Security Breach było fajnym odkryciem, ale Jak na powiew świeżości, to mało było tam takich bardzo strasznych elementów. Na kolejnym screenie widzimy tym razem już na dole. Oczywiście też z Montym, tylko tym razem tutaj. Widoczny od drugiej strony, trochę bardziej z bliska. Widzimy co ciekawe arcade, na którym mogliśmy zagrać w golfa. Będziemy mogli znowu na nim zagrać? Jakby po co on jest tutaj tak wyeksponowany, co nie? To brzmi jak takie... Hmm... Princess Quest siedem, osiem i dziewięć? Jakby... Wiemy, że arcade'y przedstawiały nam też fabułę i pozwalały nam odblokować specjalne zakończenie. Po co ten arcade jest tu tak wyeksponowany? Czemu on działa? Cze- jakim cudem on działa w ogóle? No i w końcu przechodzimy do ostatniego screena. Można by powiedzieć, że najmniej ciekawego, ale według mnie mimo wszystko najbardziej ciekawego. Dlaczego? Dlatego, że widzimy tutaj miejsce, do którego nigdy w Security Breach nie mieliśmy dostępu. Jest to miejsce, z którego wyjeżdża do nas Montgomery w cutscence, kiedy zaczyna się walka z nim jako bossem. To jest miejsce, w którym najprawdopodobniej są naprawiane albo konserwowane te całe wagoniki podwieszane do sufitu. I jest to miejsce, którego nie znamy, więc to jest to, o czym mówiłem. To jest dowód ostateczny na to, że mimo wszystko Security Breach pokaże nam lokacje, których nie widzieliśmy. Będziemy mieli bardzo dużo odświeżonych, to jest akurat złe słowo, ale na nowo, jakby z innej strony pokazanych na tych samych lokacji, ale mimo wszystko będziemy mieli kilka, może nawet kilkanaście lokacji, do których nigdy nie mieliśmy w ogóle dostępu. Prawdopodobnie wnioskując po trailerze do Ruina, naprawimy sobie jeden z tych wagoników i właśnie w ten sposób przedostaniemy się z jednej strony e, golf kursu na drugą stronę, bo to jest chyba najlogiczniejsze, skoro cały ten stelaż, że tak powiem, metalowy jest w rozsypce. No i to tyle z tych screenów. Generalnie, tak jak mówiłem, dupy nie urywa. To nie jest coś typu potwierdzenie, że pojawi się Vanny w Ruinie albo coś. Ale jest to coś, jest to taki mały smaczek, który nadal podbudowuje w nas tą chęć czekania na Ruina, a Ruin wychodzi już w tym miesiącu. Kiedy? Tego jeszcze nie wiadomo. Mam nadzieję, że zapowiedzą to chwilę wcześniej, to wezmę sobie wolne w robocie i e, nagram od razu cały maraton. Prawdopodobnie ze względu na maraton też będzie do rozdania kolejna kopia Security Breach, więc e, z mojej strony będzie to też świętowane, będziecie mogli wygrać kopię tej gry. Mam nadzieję, że wpadniecie na serię. Jeszcze nie wiem, jaki zrobię konkurs, jakie będą zasady i w ogóle. To jeszcze się przemyśli. Ale tak, jest taki plan. Chcecie wygrać własną kopię Security Breach? No to śledźcie kanał. Subujcie, łapkujcie. No i mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć! Do następnego.